Dobrý den, pane doktore.
Dzień dobry, panie doktorze.
Dobrý den.
Dzień dobry.
Rád bych se vás dneska zeptal na náš patentovaný výrobek ozonový vak na nohy, který děláme už třetí rok a vím, že vy jako odborník na ozon se tady zabýváte tou terapií ozonovou tady na klinice v Praze.
Chciałbym pana dziś zapytać o nasz opatentowany produkt rękaw ozonowy do nóg. Produkowany przez nas już trzeci rok i wiem, że jest pan specjalistą zajmującym się terapią ozonem tutaj, w klinice w Pradze.
A rád bych se vás zeptal na zkušenost právě s tímto vakem s vašimi klienty a vašimi osobními zkušenostmi.
Chciałbym pana zapytać o doświadczenia związane z tym właśnie rękawem, z pańskimi klientami i z pana osobistymi doświadczeniami.
Děkuji za úvod.
Dziękuję za wprowadzenie.
S ozonem pracuji třicet let a nohy jsou pro ozonovou terapii jednou z nejčastějších aplikací, protože ozonová terapie patří mezi oxygenoterapie.
Z ozonem pracuję od trzydziestu lat. Nogi to jedno z najczęstszych zastosowań w terapii ozonowej. Ponieważ terapia ozonowa to jedna z terapii tlenowych, a terapie tlenowe to zaburzenia w utlenowaniu, a zaburzenia w utlenowaniu kończyn dolnych należą do najczęściej występujących.
Oxygenoterapie jsou poruchy okysličení a poruchy okysličení na dolních končetinách jsou poměrně dominantní. Takže za mou praxi jsem se věnoval hlavně diabetikům a diabetici mají právě poruchy dolních končetin, takže tento přípravek vítám, pracuji s ním, znám ho, líbí se mi, protože my jsme to nahrazovali různými ze začátku experimentů, různými igelitovými pytlíky a různými dalšími napodobeninami.
W mojej praktyce koncentrowałem się przede wszystkim na cukrzykach, a cukrzycy mają właśnie zaburzenia utlenowania kończyn dolnych. Dlatego też produkt ten cenię, stosuję, znam go, podoba mi się. Ponieważ na początku eksperymentów zastępowaliśmy go różnymi plastikowymi workami i innymi podobnymi przedmiotami.
Tady se mi líbí jak konstrukce, tak jednoduchost, tak praktičnost a i stálost, protože ten výrobek má atest na to, že smí být podroben ozónu, což je poměrně vzácné, protože ozon spoustu látek a
Tutaj podoba mi się zarówno sama konstrukcja, jak i prostota czy aspekt praktyczny, a także trwałość, ponieważ produkt ma atest pozwalający na poddanie działaniu ozonu. Jest to stosunkowo rzadkie, ponieważ ozon niszczy wiele materiałów i produktów.
výrobků degraduje a tady jsem za tu dobu svého používání s něm neměl sebemenší problém, takže já to vítám, jsem nadšený a hlasy mých klientů a moje zkušenost v práci je výborná, takže není co k tomu hůře dodat.
Przez cały czas stosowania nie miałem w tym przypadku żadnego problemu. Doceniam to, więc bardzo jestem zachwycony. Reakcje moich klientów, a także własne doświadczenia są wspaniałe. Nie można nic dodać. Mogę tylko pochwalić.
<laughs> Mohu jenom pochválit.
Dziękuję.
Děkuju. Jak dlouho už to sám používáte, ty naše vaky?
Od jak dawna używa pan naszych rękawów? Może to interesować niektórych z naszych klientów.
Možná zajímalo některé.
No tak podle toho, jak se známe, tak to bude taky skoro ty tři roky, protože eh, vzhledem k tomu, že naše spolupráce je bližší než jenom, že se osobně známe, tak všechny vaše výrobky používám od té doby, co je máte.
Biorąc pod uwagę to, od jak dawna się znamy, są to też prawie trzy lata. Biorąc również pod uwagę fakt, że nasza współpraca jest bliższa niż zwykła znajomość, korzystam ze wszystkich Państwa produktów, odkąd je Państwo mają.
A prakticky jsem přestal používat jak jiné generátory, tak jiné doplňky, protože výhoda těchto výrobků je, že jsou funkční, že jsou praktické a navíc to je jediná firma, která má několik atestů na používání, což je pro používání, pokud já jako lékař
Właściwie przestałem korzystać z innych generatorów czy innych akcesoriów, ponieważ zaletą Państwa produktów jest ich funkcjonalność i praktyczność. Poza tym jest to jedyna firma, która dysponuje kilkoma atestami użytkowania. Sam jako lekarz mam pewne preferencje.
mám určité preference, tak preferuju výrobky, které mají určité atesty a tady je to jednoznačně v současné době nejlepší výrobek a firma na trhu pro lékaře, který pracují s ozonem v lokálních aplikacích.
Preferuję takie produkty, które mają odpowiednie atesty. Tutaj nie ma wątpliwości. Obecnie jest to najlepszy produkt oraz najlepsza firma na rynku dla lekarzy pracujących z ozonem przy zastosowaniu miejscowym.
Mm-hmm.
Jak byste dokázal definovat ten krátkodobý efekt, když to někdo používá, nebo to hlavní použití?
Jak mógłby pan określić efekt krótkoterminowy, czy też podstawowy cel zastosowania?
No, u chorob, které se dají ozonem řešit, tak tam jde bohužel o dlouhodobé efekty.
Chorób dających się leczyć ozonem dotyczą niestety efekty długoterminowe, dlatego mówiąc o efekcie krótkoterminowym można z pewnością wspomnieć zmęczone nogi po uprawianiu sportu, drobne zranienia, które w ten sposób łatwiej się goją.
Čili pokud mluvíme o krátkodobý efekt, tak jistě můžou to být unavené nohy po sportu, můžou to být některé drobné poranění, které se tím rychleji zahojí, drobné úrazy výrazně počínaje zlomeninami dolních končetin konče.
Drobne urazy począwszy od krwiaków, na złamaniach kończyn dolnych kończąc.
Tam všude můžeme mluvit o krátkodobém efektu, ale třeba u těch diabetiků jde vlastně o dlouhodobý efekt, kdy ten diabetik tím, že je už ve stádiu takovém, že má mikroangiopatii, čili poruchu prokrvení dolních končetin výraznou, kdy vidíte různé defekty, vidíte různé deformace, vidíte různé druhy zbarvení, tak tam bohužel je ten člověk odkázaný k dlouhodobé léčbě a k dlouhodobému používání a tam radím ne se radovat z toho, že jsme nějaký drobný defekt na dolních končetinách zahojili a tím je pokojat strčit to dál do skříně, ale radím prakticky potom k pravidelnému používání tak, aby se nám ty defekty, eventuálně infekce na těch dolních končetinách vůbec nevracely a vlastně jsme předcházeli těm problémům a ne už je hasili jenom v momentě, kdy už nastanou.
Wszędzie tam można mówić o efekcie krótkoterminowym, natomiast cukrzyków dotyczy efekt długoterminowy, kiedy jest już w stadium, w którym ma wyraźną mikroangiopatię, czyli zaburzenie ukrwienia kończyn dolnych. Widać wówczas różne defekty, widać różne deformacje, widać różnorodne przebarwienia. Człowiek jest wówczas kierowany na długoterminowe leczenie i długotrwałe stosowanie. Nie należy w takich przypadkach cieszyć się, że udało się zagoić jakieś drobne uszkodzenie na kończynach dolnych i chować produkt w szafie. Należy w takich sytuacjach stosować produkt regularnie, żeby uszkodzenia czy też infekcje na kończynach dolnych nie wracały. Powinniśmy w ten sposób zapobiegać problemom, a nie zajmować się nimi w momencie wystąpienia.
Mhm, mhm. Takže ten dlouhodobý efekt je samozřejmě pro mnohé lidi více zajímavý, kvůli těm různým chronickým problémům, to chápu.
Efekt długotrwały jest oczywiście dla wielu ludzi bardziej interesujący, ze względu na różne problemy chroniczne, rozumiem.
A mohl byste ze své praxe říct, jak často je používat ten, ten vak?
Proszę powiedzieć w oparciu o własną praktykę, jak często należy rękaw stosować?
No to právě záleží na tom druhu poškození.
Zależy to od rodzaju schorzenia.
Pokud je používá preventivně, řekl bych, že třeba, když to řeknu na některých konkrétních diagnózách, mám poměrně velké varixy, nebojím se operace,
W przypadku zastosowania prewencyjnego, na przykład posłużę się pewnymi konkretnymi przypadkami. Jeżeli ktoś ma duże żylaki i boi się operacji,
Mhm.
bojím se toho, že se mi po čase udělá varixový vřed, nebo se poraním a špatně se mi to hojí, tak v takovýchto indikacích já považuji, dejme tomu tu aplikaci preventivně, abych nedošlo k těm jednou, dvakrát týdně.
boi się tego, że za jakiś czas powstanie owrzodzenie goleni, czy też ktoś się zranił i rana źle się goiła, zalecam w takich sytuacjach zastosowanie prewencyjne, zapobiegające wspomnianym schorzeniom, raz czy dwa razy na tydzień.
Pokud už ten problém je, tak se to dá používat denně a pokud je doopravdy velký, to znamená, že třeba hrozí nějaké komplikace, tak klidně dvakrát denně.
Jeżeli problem już wystąpił, można stosować codziennie. Jeżeli problem jest naprawdę poważny, czyli występuje zagrożenie jakimiś powikłaniami, można stosować dwa razy dziennie.
Jo? Čili dá se to prostě takhle ladit podle, podle těch možností.
Należy po prostu stosować, w zależności od sytuacji.
V podstatě na při těch denních aplikacích není nějaká zvláštní kontraindikace, že bychom se měli bát, takže jde jenom o to všechno prostě používat s rozumem a řídit se těmi doporučení, který k tomu samozřejmě každý, kdo si koupí tuhle kombinaci, dostane.
Zasadniczo przy zastosowaniu codziennym nie ma szczególnych przeciwwskazań, których powinniśmy się obawiać. Rzecz tylko w tym, żeby wszystko stosować mądrze i stosować się do zaleceń, które naturalnie każda osoba kupująca otrzyma.
No.
Mhm. Ozon samozřejmě sebou nese určitá rizika, mnoho lidí tomu nerozumí.
Stosowanie ozonu łączy się z pewnym ryzykiem, wiele osób tego nie rozumie. Czy istnieją jakieś zagrożenia lub przeciwwskazania przy korzystaniu z rękawa?
Jsou tedy při použití toho vaku nějaké, nějaké rizika nebo kontraindikace?
No, v podstatě kontraindikace je, že pokud máme vyšší koncentraci ve vzduchu, tak bychom ji neměli dýchat.
Zasadnicze przeciwwskazanie to zwiększone stężenie ozonu w powietrzu. Nie powinniśmy go wówczas wdychać. Tutaj zastosowano rozwiązanie polegające na uszczelnieniu rękawów wokół kończyn.
Což je tady řešený tím, že jednak ty vaky mají utěsnění kolem končetin a jednak je tady speciální filtr uhlíkový, takže vlastně se nám ten ozon rozkládá, takže pokud to správně nasadím a správně používám, tak bych neměl docílit ovzduší koncentrace takovou, která by mě mohla nějakým způsobem
Wprowadzono również specjalny filtr węglowy rozkładający ozon. Przy właściwym założeniu oraz właściwym stosowaniu nie powinno wystąpić wyższe stężenie ozonu, które by mogło w jakiś sposób szkodzić.
obtěžovat, a to poznáme velice, velice snadno, pokud už je ten ozon v místnosti cítit natolik, že nám to dráždí ke kašli, tak prostě se musí procedura ukončit, musíme vyvětrat.
Zbyt wysokie stężenie ozonu bardzo łatwo rozpoznać. Jeżeli czujemy ozon w pomieszczeniu tak bardzo, że wywołuje u nas kaszel, należy cały proces przerwać i przewietrzyć pomieszczenie.
Ale při rozumném používání, při správném používání, pokud se nezavřeme zrovna do špajzu dvakrát jeden metr a jsme v běžném obývacím pokoji, tak by se to ani nemělo stát, protože ty koncentrátory, které jsou dodávány k tomu, jsou v takové koncentraci, kterou by měl ten filtr zapotřebí zvládnout.
Przy mądrym stosowaniu, przy właściwym stosowaniu, o ile nie jesteśmy zamknięci w pomieszczeniu dwa metry na jeden, ale przebywamy w zwykłym pokoju, nie powinno nic takiego nastąpić. Koncentratory dołączane do produktu mają takie stężenie, z którym filtr oraz środowisko powinny sobie poradzić.
Mnoho uh, našich zákazníků, kteří to mají, v podstatě preferují nebo získá se takový statistický čas účinnosti, vhodnosti toho použití je dvakrát denně po dvacet minut maximálně, když jsou nějaké chronické potíže, třeba když je nějaký, nějaká diabetická noha.
Wielu naszych klientów, którzy ten produkt mają, preferują stosowanie, czy też można mówić o statycznym czasie działania, właściwości zastosowania dwa razy dziennie, po maksymalnie dwadzieścia minut. Mowa o schorzeniach chronicznych, na przykład stopie cukrzycowej.
Myslíte, že to tak stačí?
Czy uważa pan, że tyle wystarczy?
Určitě, já bych to nepřeháněl, nic se nemá přehánět, pouze bych možná připomenul, že ten účinek toho ozonu se zvyšuje na vlhké pokožce.
Z pewnością, nie przesadzałbym. Z niczym nie należy przesadzać. Chciałbym przypomnieć, że działanie ozonu zwiększa się na wilgotnej skórze.
Mohli bychom říct na teda vyjmenovat ty nejčastější nebo ideální použití na nejčastější choroby, které lidi s nohama mají?
Czy moglibyśmy określić najwłaściwsze zastosowania przy najczęstszych dolegliwościach, jakie dotyczą nóg?
No tak dost často se vyskytuje plíseň na nohou.
Dosyć często występuje grzybica stóp. Może się pojawiać tylko na paznokciach, może się pojawiać między palcami, może też się pojawiać gdziekolwiek.
Může se vyskytovat jenom na nechtech, může se vyskytovat mezi prsty, nebo se může vyskytovat kdekoliv.
Mhm.
To je, to, to je velice časté, chce to tam trošku trpělivost, protože dokud nám třeba ten nehet doopravdy neodroste, tak vlastně ten problém nemáme za sebou, každý se zaraduje, že se to zlepší, ale nečeká to do dneška, než ta plotinka celá odroste.
Występuje dosyć często, należy uzbroić się w cierpliwość, ponieważ dopóki paznokieć naprawdę nie odrośnie, problem nie jest rozwiązany. Ludzie często się cieszą, że jest lepiej, nie czekając jednak do odrośnięcia całej płytki paznokcia.
To jsou skvělé výsledky.
To wspaniałe rezultaty.
Přivadíte mi na myšlenku ještě, hodně lidí řeší problematiku bercových vředů.
Przychodzi mi do głowy jeszcze jedna kwestia. Wiele osób zmaga się z problemem owrzodzenia goleni.
Myslíte si, že tedy i bercové vředy, jako samozřejmě to je jiný typ vaku, by se s tím dal vhodně ošetřit?
Czy uważa pan, że owrzodzenie goleni, naturalnie chodzi o inny typ rękawa, można również w ten sposób leczyć?
Ten princip je stejný, tam jde o to, aby ten vak pokryl tu oblast, čili tohle to je spíš pro ty dolní končetiny od kotníku dolů, ale pokud ty bercové vředy jsou většinou na berci, tak by správně vak měl být minimálně nad koleno,
Zasada jest podobna. Ważne jest to, żeby taki rękaw pokrył dane miejsce. Ten rękaw tutaj jest raczej przeznaczony dla kończyn dolnych od kostek w dół. Skoro owrzodzenie goleni występuje z reguły na goleniach, to rękaw powinien sięgać co najmniej nad kolano.
Ano.
něco opravdu vlastně kotníku, tak stačí pod koleno a vždycky je lepší, čím je ten vak na tu končetinu delší, tím je větší ta plocha, tím je větší užitečnost vstřebávání toho ozonu a i ta lokální krajina má vlastně vyšší
Jeżeli natomiast występuje gdzieś w okolicy kostek, wystarczy rękaw poniżej kolana. Zawsze lepiej, żeby rękaw na kończynę był dłuższy. Dzięki temu zwiększa się powierzchnia oraz skuteczność wchłaniania się ozonu w danym miejscu.
Ozon ma też większe stężenie i lepiej wnika w powierzchnię.
Koncentraci a líp se líp pokrytá. Takže bercové vředy jsou takový extrém těch komplikací, které nastávají při špatném prokrvení dolních končetin, ať už z důvodu žilního, cévního nebo z důvodu těch diabetiků, a tak se podařilo zahojit prakticky i velké bercové vředy.
Owrzodzenie goleni to jest jednak ekstremalny rodzaj powikłań występujących przy niewłaściwym ukrwieniu kończyn dolnych, powiązanych z żyłami, naczyniami krwionośnymi czy skalą Syntax u cukrzyków. W ten sposób udało się zagoić nawet duże owrzodzenia goleni.
Ještě se vrátím jednou k těm nohám, protože ty jsou pro naše zdraví hodně důležité.
Wrócę jeszcze do nóg, ponieważ są one bardzo ważne dla naszego zdrowia.
Když hovoříte s, s různými lidmi, na co se ti lidé nejvíce ptají nebo z čeho mají největší obavy?
Rozmawia pan z wieloma ludźmi. Czego dotyczą najczęstsze pytania? Czego dotyczą najczęstsze obawy?
Jestli tak můžeme shrnout.
Jeżeli można w ten sposób podsumować.
No vůbec se ptají, jestli je to za A možný, jestli to má nějaký terapeutický efekt.
Ludzie najczęściej pytają, czy jest to możliwe, czy przynosi to jakiś efekt terapeutyczny.
Tak po své třicetileté praxi můžu říct, že v podstatě díky ozonové terapii, kterou jsem dělal v medicíně, jsem, jestli jsem za těch třicet let měl jednu, dvě amputace, zatímco by to vypadalo na mnoho desítek amputací, čili takhle těžké věci se dají zachránit a mě jako lékaře to přesvědčilo.
Po swojej trzydziestoletniej praktyce mogę stwierdzić, że dzięki terapii ozonowej stosowanej w medycynie miałem przez cały ten okres jedną czy dwie amputacje. Choć wiele by wskazywało na dziesiątki amputacji. Udało się uratować naprawdę ciężkie przypadki, co mnie jako lekarza przekonało.
Nicméně ještě takový dotaz možná, který někdy u těch lidí ho neřeknou, ale třeba vyvstane, mohl byste jakoby tak jednoduše říct, může to nějak ublížit, když si to ta, těch třeba dvakrát denně po dvacet minut ty nohy vyozonuje, i když má třeba nějaký defekt na té noze?
Jeszcze jedno pytanie, którego czasem ludzie nie postawią, ale jednak się nasuwa. Proszę o proste wyjaśnienie. Czy może zaszkodzić, jeżeli ktoś dwa razy dziennie po dwadzieścia minut ozonuje nogi, mając jednocześnie jakieś uszkodzenie na nodze?
Pokud musí se věci dělat tak, jak se mají.
Wszystko należy robić we właściwy sposób.
Čili pokud ty doporučení, které u toho máte, s ním nemám problém, tak by se nemělo stát vůbec nic.
Jeżeli w danym przypadku zlecenie stosowania nie wspomina o takim przeciwwskazaniu, nic nie powinno się stać.
Samozřejmě, že ozon patří mezi látky, které jsou svým způsobem toxický a mohou ublížit.
Naturalnie ozon należy do substancji toksycznych i mogących zaszkodzić.
Čili tam je právě nutný dodržovat ty pravidla a v případě je to jako ze vším prostě. V případě jakékoliv
Mhm.
W przypadku każdego leczenia obowiązują jakieś reguły.
léčby platí nějaká pravidla. V malé koncentraci je ozon k ničemu, ve střední koncentraci je užitečný, ve vysoké koncentraci je toxický.
W niskim stężeniu ozon nie wykazuje działania, w średnim stężeniu działa, w wysokim stężeniu jest toksyczny.
Čili ten ozon je neodmyslitelný prvek našeho metabolismu a je potřeba ho pochopit, ale je potřeba dodržovat ty pravidla, ale při těch lokálních aplikacích v podstatě žádnou kontraindikaci, pokud to někdo rozumně a dělá to tak, jak se má, tak nemá, nebál bych se toho.
Ozon jest nieodłącznym elementem naszego metabolizmu. Trzeba go zrozumieć i przestrzegać określonych reguł. Natomiast przy zastosowaniu miejscowym nie widzę żadnych przeciwwskazań. Przy mądrym i właściwym zastosowaniu nie trzeba się go bać.
Rozumím.
Rozumiem.
Ještě takový dotaz, který taky jsem už slyšel od jednoho zákazníka, měl nějaký defekt a určitě zkušeností máte mnohem víc.
Jeszcze jedno pytanie, które również usłyszałem od jednego z klientów, mającego jakieś uszkodzenie. Pan takich doświadczeń ma z pewnością więcej.
Když ten defekt je nějaký na té noze, za jak dlouho může se očekávat efekt toho, že se ta rána začne hojit díky tomu používání pravidelnému?
Po jakim czasie w przypadku rany na nodze można się spodziewać efektu w postaci gojenia? Mówię o stosowaniu regularnym.
No, to je otázka, na kterou odpovídám velice nerad, protože je to naprosto individuální.
Jest to pytanie, na które chętnie odpowiadam. Wszystko jest kwestią jednostkową.
Někdo má malinký defekt, že si udělal otlak z boty, zahojí se mu za týden a Někdo kvůli takovému drobnému defektu skončil nějakou amputaci.
Czasem odcisk powstały od buta, goi się w tydzień. Innym razem taka drobna wada kończy się amputacją.
Čili v podstatě mohu slíbit to, že při těch aplikacích si ten, si ten člověk nemůže ublížit.
Mogę w zasadzie obiecać, że przy takim stosowaniu nie można sobie zaszkodzić.
Čili nemělo by se to zhoršit, i když to někdy tak v první fázi může vypadat, protože ten defekt třeba začne krvácet.
Nie powinno się pogorszyć, chociaż w początkowej fazie może to tak wyglądać, kiedy na przykład zranienie zaczyna krwawić.
Ale to je vlastně dobrá zmínka, protože ten defekt, který byl proliklý tím hnisem a vším
Jest to jednak dobry sygnał, ponieważ uszkodzenie, które było pokryte ropą
Mhm.
možným, tak krvácet nemohl.
albo czymś innym, nie mogło krwawić.
Krvácí jenom v podstatě zdravá tkáň, kde se okysličení obnoví.
Krwawi wyłącznie tkanka zdrowa, w której wróciło utlenienie.
Ano.
Ty lidi se leknou a říkají, mně se to rozkrvácelo a zase na to plácnou nějaký masti a udusejí to v nějakém neprolišném obvazu.
Niektórzy mogą się przestraszyć i stwierdzić, że coś zaczęło krwawić. Wtedy znów smarują miejsce jakąś maścią, dusząc je w jakimś hermetycznym bandażu.
Za týden to sundají a ten defekt je dvakrát tak velký.
Po tygodniu ściągają opatrunek, a zranienie okazuje się dwa razy większe.
To znamená, bude to účinné, i když ta noha nebo ten defekt bude zavázaný nějakým tím obinadlem?
Czy będzie to skuteczne w przypadku obwiązania nogi lub rany jakimś bandażem?
Je to nutné vždycky dělat, nebo?
Czy zawsze należy to robić?
Je to, když, když pokud je tam obinadlo, že někdy ty defekty nám sáknou, teče z nich prostě taková nevadná tekutina,
Czasami stosuje się bandaż, ponieważ rany mogą się sączyć. Wycieka z nich nieprzyjemna ciecz.
Mm.
někdy je to ten hnisavej, takže samozřejmě ty lidi si to nechtějí znečistit, takže pokud obvaz, tak doopravdy co nejtenčí, co nejvzdušnější a pokud možno, tak bez obvazu.
Czasami krwiak ropieje. Oczywiście ludzie chcą unikać zabrudzenia. Jeżeli stosować opatrunek, to naprawdę jak najcieńszy, jak najmniej hermetyczny, a jeżeli się da, to bez opatrunku.
Paradoxně vidím spoustu obvazů, do dneška to někomu říkají utáhněte si to a tak dále, ale
Paradoksalnie widzę wiele opatrunków, nawet dzisiaj niektórym się mówi, żeby miejsce obwiązać.
Mhm.
každý tlak nám zhoršuje prokrvení
Ale każdy nacisk pogarsza ukrwienie skóry.
Mhm, ano, ano, ano.
kůže a ideální je prostě ošetřovat volně.
Najlepsze jest leczenie otwarte.
Tak vám, pane doktore, moc děkuji za hodnocení, za vaše zkušenosti a popřál bych vám nejen mnoho zdraví, ale taky mnoho dalších dobrých zkušeností a úspěchů při léčení takových problémů, které lidi trápí.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za ocenę, za pańskie doświadczenia. Chciałbym życzyć nie tylko dużo zdrowia, ale również wielu dalszych dobrych doświadczeń i sukcesów w leczeniu problemów, które ludziom dolegają.
Já vám taky děkuji, protože díky těm vašim přípravkům, kterými mám doopravdy dobrou zkušenost, je to léčení pohodlnější, příjemnější.
Ja również panu dziękuję, ponieważ dzięki państwa produktom, z którymi mam naprawdę dobre doświadczenie, leczenie jest wygodniejsze, przyjemniejsze i szybsze.